A mianowicie my do samego końca nie zgadzaliśmy się z tym, że muszą być wydawane dwie decyzje administracyjne, jedna na nałożenie korekty finansowej, a druga na y, dochodzenie zwrotu należności, czyli decyzja określająca y, kwotę, sposób i termin zwrotu środków. I udało nam się doprowadzić do tego, że w jednej ze spraw, którą prowadzimy, właśnie w przedmiocie zwrotu środków i użycia taryfikatora jako narzędzia służącemu do pomniejszenia części dofinansowania wskutek błędów w procedurze udzielania zamówień publicznych, doprowadziliśmy do tego, że sprawa tego beneficjenta trafi pod, do rozpoznania pod siedmioosobowy skład sędziów, czyli pełen skład sędziów Naczelnego Sądu Administracyjnego. Jeszcze termin tej rozprawy nie jest wyznaczony, ale wierzymy w to, że to rozstrzygnięcie będzie dla nas korzystne, bo tu są naprawdę poważne i uzasadnione wątpliwości prawne, czy dwie decyzje, czy jedna. Liczymy na to, że orzeczenie będzie dla nas korzystne, czyli dla zarządu województwa, i sąd orzeknie, że jednak jedna decyzja, a to już automatycznie przyspieszy ten proces i wydawania decyzji, i tych sporów sądowych. Czyli doprowadzimy do takiego momentu, że wreszcie nasz Sąd Administracyjny Olsztyński nie będzie nam uchylał tych decyzji z przyczyn formalnych, tylko w końcu zacznie te sprawy rozpoznawać merytorycznie. Więc tutaj już ta droga jest bardzo, yy, znaczy koniec tej drogi jest bardzo bliski. Yy, no kolejne problemy to są niestabilna sytuacja w branży O Z E i brak yy, środków własnych yy, spowodowany odmową przez banki finansowania inwestycji. To po prostu jest brak y, aktów prawa powszechnie obowiązującego, tak, ustaw. Jedyne, co mógł zrobić Wojewódzki Fundusz Ochrony, to zaktualizować harmonogram konkursów, przesunąć środki, y, ogłosić nowe, tak żeby zawrzeć mimo, mimo tych trudnych okoliczności nowe umowy o dofinansowanie. No i w pierwszym półroczu, czternastego maja, taki konkurs dodatkowy, wcześniej nieprzewidziany, został y, ogłoszony.
Że, że, że ten moment przyjdzie, tak? Że ten, ten, ten rok dwa tysiące dwudziesty czy dwa tysiące dwudziesty drugi będzie takim momentem, gdzie przestaną aż tak wielkie środki płynąć do, do, do Polski, płynąć do regionów. I, i do tego czasu no, zadanie nasze jest takie, żeby gospodarka funkcjonowała, żeby, po pierwsze, żeby gospodarka funkcjonowała na takim poziomie, który pozwoli nam oczywiście wygenerować miejsca pracy, ale też pozwoli z podatków utrzymywać tą substancję wspólną. Mam tu na myśli to, czym zarządzają samorządy. I, i, i czy, czy rzeczywiście infrastruktura również, którą będziemy dalej modernizować przez te kolejne lata, no będzie już wystarczająca, żeby dalej sobie poradzić. Bo to, to jest wielkie wyzwanie. Wiemy wszyscy, powtarzałem to praktycznie no pewnie co najmniej dwa lata, że, te, że w tej nowej perspektywie będzie trudniej i na co mamy się wszyscy nastawiać. Więc, więc mam nadzieję, że, że ta świadomość funkcjonuje nie tylko przy tym stole w tej sali, ale również wśród innych odbiorców, beneficjentów czy przyszłych beneficjentów, bo to będzie trudne, trudna sztuka.
Potężne problemy z, szczególnie z odnawialnymi źródłami energii. I to z jednej strony przez brak ustawy o odnawialnych źródłach energii, ale i brakiem możliwości jakiegokolwiek stabilnego wyliczenia zwrotu poniesionych kosztów na źródła, nowe źródła energetyczne, ale również z tego powodu, że bardzo trudno jest uzyskać zgodę na przyłączenie od energetyki. Współpraca z energetyką jest po prostu fatalna. I to i dla przedsiębiorców, i dla wszystkich, dlatego że my podpadło nam kilka potężnych, wielkich projektów przez to, że energetyka nie zgodziła się na wspólne rozwiązanie problemu i umożliwienie przyłącza dla farm, farm fotowoltaicznych, które miały nadzieję i były podpisane umowy.
Finalizacji R P O Warmia i Mazury dwa siedem dwa trzynaście. Kto jest za przyjęciem? Proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Raport został, sprawozdanie, przepraszam, zostało przyjęte jednogłośnie. Szanowni Państwo, w sprawach różnych mamy, przedstawiliśmy Państwu badania ewaluacyjne dotyczące odsetka respondentów, odsetka, dobrze mówię? Odsetka respondentów wyrażających pozytywne opinie na temat inwestycji strukturalnych. Czy z polityki regionalnej jest ktoś, kto mógłby y, skomentować? Dzisiaj nie ma.
Przygotowują.
To znaczy ja, że tak powiem, z tytułem usprawiedliwienia, no, mają teraz naprawdę co robić. Cała, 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 cały, cały Departament Polityki Regionalnej, więc ja proponuję tak, Państwo się zapoznacie z tym raportem. On jest generalnie rzecz biorąc pozytywny, tak? Jest, te badania pokazują na wysoką ocenę, wysoką akceptowalność opinii społecznej dotyczących tych, tych naszych inwestycji. No ja nie przygotowałem się na to, żeby tu rozszerzyć, ale jeżeli Państwo, jeżeli Państwo będziecie mieli jakieś pytania, to przy kolejnym naszym spotkaniu wtedy przedstawiciele Departamentu Polityki Regionalnej Państwu odpowiedzą na wszelkie pytania.
A kolejne nasze posiedzenie, chyba że coś się innego wydarzy, to posiedzenie marcowe, podczas którego zostanie zaprezentowane sprawozdanie okresowe za drugie półrocze dwa tysiące czternastego roku.
Mhm.
No i życzę i sobie, i wszystkim Państwu, żebyśmy się w takim samym składzie spotkali. Przy, przynajmniej przy tym, przy tym stole i w tej sali jest akceptacja na to rozwiązanie, więc, więc bardzo się to, bardzo mnie to cieszy.
Ciekawe, jak poza tą salą.
Głosik do głosika, zawsze coś tam się z tego wyniknie. Szanowni Państwo, jeżeli w sprawach różnych nie ma innych kwestii do poruszenia, to bardzo serdecznie podziękuję wszystkim Państwa za niezawodne przybycie na posiedzenie komitetu i zapraszam oczywiście tradycyjnie na posiłek, który będzie za pięć minut, może, a może już jest. Liczmy na to, że już jest.